Polifoskę. Gdzie jest rower? Bierzemy rower. Idziemy siać. Pojadę sobie trochę polifoski, że posieję na ten kawałek łąki. Na całość nie będę siał, bo to nie moja. Dlatego na swoje posieję trochę, wiaderko mam. Wezmę, sypnę sobie i spokój będzie. Trochę może lepiej coś urośnie. Siana mamy zapas, tak więc dużo nie trzeba. Miałem, że to siać, saletrę kupywać, ale od tego pana, co kupuje nawóz, on teraz ma. Żniwa to też. Są plany wapno posieć, ale zobaczymy, jak finanse pozwolą na gospodarstwie, bo to sami wiecie, jak to jest w gospodarstwie. Dużych zysków to ja nie mam, teraz byków nie trzymam, to i nie mam takich pieniędzy. A krowa to wiecie, swoje zje. Nawet mleka teraz nie mam, kupuję. Wcale nawet nie piję mleka, bo pieniędzy nie miałem, ale... O, tu kupeczka widzę ładnie elegancko zebrana. Samo pograbiałem. Dziurna. Niedokładnie pograbiałem. Tak mniej więcej moja tak jest o tu gdzieś tak. Bo to tu dzierżawa obok. Trochę na dzierżawę też posypię. Ale w pierwszej kolejności swoje. Bo to też niepewna do końca, nie wiadomo. Niby parę lat koszę, nawóz na, po drugim dałem nawet lepiej niż u siebie, żeby mieć. Bo taka trochę łąka nie do końca tak. Tu też u mnie jest zaniedbane, o ta część, bo to glina była sypana. Jest brzydko, trochę kończyny posiałem. To nie gdzie, gdzie coś rośnie, posypiemy tu trochę. Może coś akurat jeszcze pomoże, fosforu trochę. O, żurawie se tam chodzą po łąkach. Kiedyś tego nie było u nas, a teraz?
O. Tu dalej też nie będę się zapuszczał, bo to też nie moje dwa pokosy. Nie tak o, w koło wyjdziemy, a jak zabraknie, to trudno. Staram się w miarę cienko siać. Ale jeszcze po drugie wiaderko może pojedzie. Mam pół worka pięćdziesięciokilowego jeszcze. Bo też siałem na tamtej łące, co drugi pokos zbierałem, co film wrzuciłem. To tam posiałem z saletry dwa wiadra i te polifoski. To trawa miejscami jest ładna, miejscami gdzie takie tam woda stała, z górek jest to wyschło. I nie ma za bardzo. Gdzie taka kubkówka, to ładnie. Tu, tu, tu skosiłem w środę około godziny siedemnastej, a zebrałem w sobotę około godziny piętnastej. No tak więc myślę, że nie jest tak źle. Dobra, dzisiaj o tak będziemy szli. Akurat powinno starczyć na moje, a pal sześć na dzierżawę. Dzisiaj już dużo ludzi ruszyło z koszeniem. Bardzo dobrze. Może pada dzisiaj to tak średnio bym powiedział. Małe wiadro wziąłem.